sobie pracę.
A jak już jesteśmy przy pokazywaniu, to przeniesiemy się teraz chwilę z powrotem do BIMcollaba.
Dokładnie, ja tylko zakończę udostępnianie ekranu, tak, i oddaję głos Filipowi.
Mhm. A ja rozpocznę.
Ja tylko dodam jeszcze, Filip, zanim zaczniesz pokazywać, że to, co Filip teraz pokaże, tak naprawdę nie wymaga tego, żeby cały zespół był super zaawansowany. Jeżeli dostarczą wam jakieś modele trzy D, super, jeżeli będą miały też w sobie jakieś informacje, to już możecie postawić w Zoomie pierwszy krok do dobrej koordynacji, prawda, Filip?
Tak. Tak, dokładnie, bo za chwilkę właśnie przejdziemy sobie do Zooma, o którym jeszcze dzisiaj nie wspominaliśmy. Jak Piotrek pokazywał, mamy tutaj wszystkie modele wgrane już na platformę, czyli zakładamy, że to jest miejsce, w którym mamy zawsze najświeższą wersję. Jeśli ktokolwiek wykonał nowy model, to go teraz podmienia i wrzuca tutaj jeszcze, jeszcze raz nową wersję. I teraz, jako osoba w tym projekcie w roli B I M koordynatora, będę chciał go sprawdzić, czy te modele spełniają moje wymagania, czy mają kolizję, czy spełniają te wymagania, które wcześniej, przypominam, tworzyliśmy też na platformie, na przykład właśnie odnośnie tych drzwi. W tym celu przejdę sobie do BIMcollab Zooma. Jest to zupełnie osobny program, służący właściwie głównie do sprawdzania modeli, który też instaluje się osobno już na naszym komputerze. Pierwszą rzeczą, którą muszę zrobić, jeśli chcę sprawdzić te modele i chcę to zrobić najbardziej efektywnie, to połączyć się z moją platformą. Czyli klikam sobie ikonkę Connect to BIMcollab, wybieram adres mojej platformy Nexus, a następnie wybieram jeden z modeli. Po kliknięciu OK, tutaj zostaną załadowane z automatu modele, które wgrałem na platformę. Czyli dzięki temu mam zawsze pewność, że sprawdzam najnowszą wersję, mam jedno źródło informacji. Mogę takie modele ładować, klikając Load. Teraz na przykład widzę, że był nowo dodany model od Piotrka, więc musiałem go dopiero pobrać. Mogę też w dowolnym momencie, klikając Unload, wyłączyć dany model. Podobnie jak w Zoomie, jeśli nie jest mi teraz potrzebny, to mogę go po prostu, po prostu ukryć. Ale mi teraz będą potrzebne wszystkie, więc wszystkie z powrotem włączę. I co w takim Zoomie możemy zrobić? Możemy oczywiście sobie orbitować w tym modelu. Przypomnę też króciutko to, co pokazywał nam przed chwilą Wojtek. Mianowicie, jeśli zaznaczę sobie dowolny element tego modelu, na przykład drzwi, to tutaj będę miał wyciąg najróżniejszych ich właściwości, ale oczywiście strasznie żmudną pracą byłoby klikanie po kolei, sprawdzanie, jakie właściwości mają które elementy. Mogę to zrobić z automatu i mam do tego parę, parę narzędzi. Na przykład, jeśli wejdę do zakładki Smart Views, to będę mógł narzucić konkretne kolory i reguły na mój model po to, żeby sprawdzić w sposób graficzny, czy spełnia on wymagania, czy nie. Jeśli ktoś w Archicadzie korzysta z zastąpień graficznych, to działa to w dość podobny sposób. Czyli przykładowo mogę wybrać taką regułę, która pokoloruje mój model w zależności od tego, na którym piętrze znajdują się dane elementy.
Mam tutaj listę wszystkich pięter mojego budynku. Jeśli kliknę teraz na przykład na pozycji first floor, mogę zobaczyć wszystkie elementy, które oznaczone są jako znajdujące się na pierwszym piętrze. Mogę teraz sprawdzić, czy czegoś mi tutaj brakuje, ewentualnie czy nie pojawiły się tutaj jakieś elementy wiszące w przestrzeni z innych kondygnacji. I od razu mógłbym znaleźć tutaj w ten sposób błąd. Mogę też w każdej chwili wrócić sobie do całościowego widoku i takie zastąpienie wyłączyć, korzystając z ikonek u góry. Idąc dalej, będę mógł sprawdzić też, czy wszystkie elementy są dobrze sklasyfikowane. Tu również mamy inne zastąpienie, które oznacza nam na przykład właśnie, co zostało sklasyfikowane jako kolumna, albo co zostało sklasyfikowane jako drzwi w projekcie. Mogę też sprawdzić w drugą stronę, czy są tylko elementy, które nie spełniają takiej reguły. Mogę też na przykład sprawdzić na tylko i wyłącznie modelu konstrukcyjnym, czy został on prawidłowo sklasyfikowany. I tutaj też mamy listę wszystkich jego elementów z podaną klasyfikacją w zależności od koloru.
Tutaj podstawowa przewaga akurat w stosunku do zastąpień graficznych to jest automatyczne kolorowanie, tak?
Tak, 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 tak.
Bo w Archicadzie tak,
Nie muszę się zastanawiać nad całą paletką.
Trzeba to ustawić.
trzeba to ustawić. Tutaj robi się to w sposób automatyczny.
Dokładnie. Zwłaszcza w sytuacjach, jak tych kategorii będzie dużo. To jak sprawdzam na przykład sobie cały model, musiałbym się w Archicadzie zastanowić nad wszystkimi tymi barwami, gdzie się sobie dodać na jakąś paletę. Tutaj klikam autokolor, one wybierają się z automatu. Także warto z tego, warto z tego korzystać. Pozwala to w szybki sposób przejrzeć cały model.
Słuchajcie, dawno nie widziałem tak prawidłowo skoordynowanego modelu. Żadnych błędów.
Poczekaj.
Żadnych błędów, tak, jeszcze.
Tak się wydaje na pierwszy rzut oka, ale pójdźmy dalej.
Ale wiesz, już jest dobrze, jeżeli wszystko jest na odpowiedniej kondygnacji, ma odpowiednią kategorię, że belka jest belką, a strop stropem, to już, to już, że tak powiem, jest całkiem, całkiem dobrze.
Już jest. Tak, jest całkiem nieźle, ale jako BIM koordynator muszę drążyć dalej i teraz <laughs> przejdziemy sobie zakładkę dalej do konfliktów, w których będziemy mogli sprawdzić sobie dwie rzeczy: kolizje oraz wymagania projektu. Tutaj zaczytały mi się też przy okazji z platformy wymagania, które już tam utworzyłem odnośnie drzwi. Czyli na przykład mogę kliknąć sobie teraz moją regułę drzwi P P O S. Przypominam, sprawdzamy, czy mają dobre oznaczenie i wybrałem tylko dwie kategorie, A trzydzieści, A sześćdziesiąt. Jeśli kliknę tą regułę, mogę teraz zobaczyć, że te drzwi wyświetlają się tutaj e, jako te, które nie przeszły. Mamy tutaj zakładkę pięknie nazwaną Failures i moją porażką w tym przypadku są drzwi na przykład tutaj opisane jako drzwi A dziewięćdziesiąt. No niestety nie mamy takiej klasy w projekcie, ktoś tu ewidentnie przewymiarował. Możemy się zastanowić, czy to jest konieczne do zmiany, czy nie.
Albo w drugą stronę, może ktoś konsultował to ze strażakiem i jednak jest taka potrzeba.
Dokładnie. Idąc dalej, mamy też informację o producencie. W przypadku jednych drzwi nie została ona podana. I teraz też możemy zobaczyć, miała być zdefiniowana, nie jest zdefiniowana. Więc w ten sposób mogę to szybko wylistować. Mamy też trzeci przykład, czyli oznaczenie o tym, czy drzwi są ewakuacyjne. W tym przypadku mamy po prostu ptaszka. Przy takim wymaganiu to znaczy, że zostało w całości spełnione. Nie mamy żadnych przypadków, kiedy pojawiły się takie elementy niespełnione.
<clears throat> Mamy też kolizje. Kolizje pozwalają nam wybrać dwa zbiory elementów i sprawdzić, czy te elementy na siebie nachodzą. Tutaj myślę, że przy okazji mogę pokazać fragment takich reguł, bo to może, to może być dwie rzeczy, które są pewną przewagą BIMcollaba od, od stosunkowo niedawna. Mianowicie, jeśli wejdziemy w edycję, to tutaj podobnie jak na przykład w zestawieniach w Archicadzie określam sobie wszystkie elementy, które są częścią modelu S-Office Arch, powinny zostać dodane. I tak samo określam jeszcze, że to powinny być wszystkie elementy, które mają funkcję nośną, powiedzmy. A pod spodem określam sobie również drugi osobny zbiór, czyli wszystkie elementy, które są częścią modelu konstrukcji. Ale co ważne, będę mógł sprawdzić tutaj reguły odnośnie kolizji, odnośnie duplikatów, czyli czy dane elementy mi się powielają w modelu, oraz od niedawna mamy też dodatkową opcję Distance i Clash Box Size. Clash Box Size pozwala nam określić, w którym momencie taką kolizją się nie przejmujemy. Czyli na przykład mamy wymodelowane w całości rurki, które są przewodem elastycznym i zakładamy, że da się je w inny sposób ułożyć na budowie. Nie jest to kolizja, która powinna spędzać nam sen z powiek. Możemy określić, że kolizję do dwóch do trzech milimetrów po prostu pomijamy, bo to nie jest sytuacja, w którym coś nam się rzeczywiście nie zmieści. Albo też na innym etapie projektu, jeśli to jest jeszcze zbyt uproszczone, żeby w ogóle takimi rzeczami się przejmować.
Możemy też nadać im priorytet, że tak powiem, niski.
Tak, możemy też je wykryć i po prostu zignorować. Mamy też distance. To również jest nowo dodana funkcja odnośnie elementów instalacyjnych. Raz na czas zdarza się, że na przykład jakaś instalacja powinna mieć strefę bezpieczną, czyli poza tą rurką, która ma powiedzmy tam dwa centymetry średnicy, ona musi mieć też na przykład pięć centymetrów z góry i dołu przestrzeni wolnej, nie może niczego dotykać, żeby tam się nic nie skraplało i tak dalej. Również możemy sobie taki dystans określić i podać, jeśli, jeśli mamy taką potrzebę. Przechodząc już do samego sprawdzenia, tutaj bardzo podobnie jak wcześniej mogę po prostu kliknąć sobie na przykład na sprawdzeniu konstrukcji z przewodami wentylacyjnymi i teraz widzę tutaj wszystkie elementy konstrukcyjne, przez które przeszły mi elementy instalacyjne. Tutaj na przykład mamy rurkę, która ewidentnie wbiła się w tą belkę. Co ja teraz mogę z tym zrobić? No, muszę kogoś poinformować o tym, że taka kolizja się wydarzyła. Oczywiście w przypadku każdej poprzedniej też mógłbym utworzyć odpowiednią uwagę, ale skupmy się na razie na tej konkretnej rurce. Jeśli ją znajdę, mogę teraz odszukać ją tutaj na mojej liście i wybrać Report. Report pozwoli mi utworzyć uwagę. W takim razie będę mógł podać sobie jakieś dodatkowe dane i poinformować o tym pozostałych ludzi, z którymi współpracuję.
No i w ten sposób przejdziemy w płynny sposób do komunikacji, tak?
Do komunikacji.
Dokładnie.
Czyli do Od wykrycia błędów i problemów, no to teraz trzeba poinformować o tym Wojtka jako architekta.
Do informacji. Dokładnie. I po raz kolejny skorzystam z tego, co już przygotowałem na samym początku jako baza do mojej platformy. Czyli po pierwsze, wybiorę sobie Wojtka jako osobę, do której chcę to przyporządkować. Typ to jest kolizja. Chcę to rozwiązać na etapie projektu budowlanego. Dotyczy to akurat lobby, bo tam znajduje się ten, ta nieszczęsna belka. Mogę też określić datę, na kiedy chciałbym, żeby Wojtek to rozwiązał. Myślę, że da radę dzisiaj w trakcie webinaru. Następnie możemy też określić priorytet. W tym momencie uważam, że jest zdecydowanie krytyczny. Mogę też od razu określić widoczność. To też jest ważne. Raz na czas mogą się zdarzyć uwagi, które nie są istotne dla całego zespołu. Możemy to sobie filtrować. Dodatkowo mogę określić tutaj jeszcze branżę. Architektura. No właśnie. I również mogę też oznaczyć branżę M E P, no bo ewidentnie są to również instalacje. W ten sposób utworzyłem nową uwagę. Przejdę sobie do zakładki Issues, w której znajdują się właśnie moje uwagi. Mogę zobaczyć, że tutaj się znalazła. Co ważne, zmieniła teraz kolor. I to też jest bardzo ważna cecha Zooma. Jeśli raz wykonaliśmy takie sprawdzenie, zaraportowaliśmy je, ono po raz kolejny również zostanie wykryte jako żółte, czyli w ten sposób bardzo szybko graficznie możemy stwierdzić, ok, wykryłem osiemset kolizji w tym projekcie, zaraportowałem dwieście z nich, dziesięć zignorowałem, bo były nieważne, a resztę muszę dopiero rozwiązać i komuś zgłosić. Czyli nieważne ile razy wykonam takie sprawdzenie, będę już wiedział, ok, to zostało zgłoszone. Z kolei jeśli zostanie rozwiązane, to zostanie oznaczone jako zielone. Także to też jest ważna cecha, takie sprawdzenia dają nam zawsze informację zwrotną. Jeśli teraz dałem tutaj taką uwagę, będę musiał się z powrotem zsynchronizować, żeby ją przesłać dalej. Do tego mam tutaj ikonkę synchronizacji. Klikam synchronizuj i zostaje ona już teraz przesłana. Teraz widzę, że tutaj kropeczka w środku jest pusta. Również nie mam żadnego znaczenia przy tej uwadze. Ona powinna pojawić się już na Nexusie. W tym celu wejdę sobie w Issues i tutaj odnajdę utworzoną przeze mnie uwagę. Ma wszystkie podane przeze mnie informacje. Również jeśli chciałbym wyświetlić ją w jakimś kontekście, mogę wejść teraz do zakładki Model, bezpośrednio już z platformy i tutaj kliknąć pokaż mi moją kolizję. O właśnie, i zostaje przeniesiony do tego właśnie miejsca. Tutaj mamy wcześniej zaznaczoną przeze mnie rurę i belkę. No ale to jest widziane z mojej strony jako koordynatora. Zobaczmy teraz, jak na to może najszybciej i najefektywniej zareagować Wojtek. Ja zakończę udostępnienie mojego ekranu.
Tak, ja przejmę, przejmę sobie ekran. Już udostępniam mój. Znajdujemy się z powrotem w Archicadzie. Znowu otworzyło nam się okienko. Słuchajcie, ja w moim Archicadzie mam już właśnie to, co Piotr mówił, do różnych programów BIMcollab ma wtyczki i ja taką wtyczkę BIMcollaba mam już zainstalowaną do Archicada i z poziomu tej wtyczki zaloguję się do B C F Managera.
Tutaj muszę wykonać podobne czynności, jak Filip pokazywał. Muszę się zalogować do naszej wspólnej przestrzeni, więc klikam sobie takie połączenie, muszę wybrać projekt. No i teraz wszystkie te rzeczy powinny mi się już tutaj wczytać i zobaczcie, że na samym dole jako najnowsza uwaga jest ta, którą Filip przed chwilą zrobił, czyli jest ona, jest to kolizja, kolizja naszej rury. Tutaj coś widzę, że się podziało z tym, do kogo jest przypisane, ale zaraz sobie z tym poradzimy.
A, okej.
Nie wskoczyło, że do mnie, tylko że do ciebie. Ale ja również klikając podwójnie mogę, zobaczcie, w moim Archicadzie wyświetlić sobie tą kolizję naszego modelu, także też mogę na to spojrzeć, pooglądać bezpośrednio w oprogramowaniu, w którym działam. No i mogę skomentować taką uwagę i dać jakby dalsze wytyczne. I tutaj jedną z moich wytycznych będzie to, że załóżmy, że nie, mo, nie możemy tej rury już obniżyć. Czy możemy coś zrobić z belką? I taki komentarz, słuchajcie, ja przypiszę teraz do naszego konstruktora, więc wezmę i przypiszę to zadanie do Piotrka, zapiszę. No i teraz Piotr powinien dostać takie powiadomienie.
Jeszcze musisz się synchronizować.
Pod warunkiem, że się synchronizuje.
Tak, tak, dokładnie.
Tak, tak, tak.
Jeszcze słuchajcie, pewnie zrobiłbym teraz jeszcze wiele rzeczy, bo byłoby tych komentarzy więcej.
Tak jest.
I na końcu muszę się synchronizować, wysłać, udostępnić moje dane. No i co, Piotr, teraz idziemy do Ciebie.
No to zobaczmy. Lecimy w takim razie do mnie. Ja udostępnię ekran. OK. No to jesteśmy w Revicie. No i zobaczmy, co tutaj się będzie działo. Revit ma, podobnie jak inne programy, również swoją wtyczkę B C F Manager. Jak widzicie, mam tutaj już nasze uwagi. Natomiast wygląda to dokładnie tak samo jak Wojtka, tak? Czyli wybieram sobie domenę, klikam Connect, wybieram projekt. No i w tym momencie mogę też po prostu kliknąć proces synchronizacji. No i widzimy już, że mam tutaj, yy, mam tutaj yy, naszą uwagę.
Tak, dostajesz tylko komunikat, że w twoim modelu akurat nie ma tej rury, no bo jesteśmy w konstrukcji.
Tak, no bo nie ma tej rury, no bo jestem w konstrukcji. W tym momencie akurat znaleźliśmy się w tym samym miejscu.
Ale znaleźliśmy się w tym samym miejscu.
Ja mogę tutaj zaznaczyć moją belkę, mogę ją przebadać i zdecydować, czy ja jestem w stanie w ogóle to zrobić, czy nie jestem. No i znowu mogę po prostu odpowiedzieć: Wojtku, będzie zrobione.
Zawsze ten model możesz podejrzeć właśnie na platformie bezpośrednio już.
Tak, mogę też podejrzeć na platformie, to też do tego służy, natomiast tutaj oczywiście no, wymagałoby to pewnie jak, jakiegoś tam badania. Tu widzimy, że wszędzie belki są niższe, ta jedna jest wyższa, mogę to zrobić, sprawdziłem, mogę wysłać taką wiadomość, no i ona zostanie zapisana. Mogę oczywiście też na przykład y, poinformować o tym Filipa, no i daję synchronizuj.
Mhm. Tak, jeszcze możesz zmienić status takiej uwagi.
Mogę zmienić też status, tak? W tym przypadku możemy prawie że uznać, że ona jest rozwiązana. Mogę zmienić resolve, synchronizuję.
Też, też w ustawieniach każdego,
A przepraszam, to była chyba nie ta uwaga, muszę tą uwagę kliknąć resolve. No i jesteśmy.
może jeszcze warto wspomnieć tutaj o tym, że w ustawieniach użytkownika na platformie każdy sam może zdecydować też, czy będzie na przykład otrzymywał powiadomienie, jak ktoś go oznaczy również na maila.
Tak, również można po, poinformować właśnie o tym, że dana edycja została tutaj dokonana.
Tak, to bywa bardzo przydatne.